Halo moi drodzy patroni, witam was w sześćdziesiątym szóstym odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka, a dzisiaj będzie o szczęściu w nieszczęściu. Z pewnością zdarzyło się wam mieć szczęście w nieszczęściu. Ja doświadczyłem tego wielokrotnie, a historie, które przeżyłem, były częstym tematem rozmów z moimi przyjaciółmi. Doskonałą puentą takich opowieści jest właśnie zwrot Ich hatte Glück im Unglück. Miałem szczęście w nieszczęściu. Ich hatte Glück im Unglück. Możesz również powiedzieć, że coś było szczęściem w nieszczęściu. Das war Glück im Unglück. Weźmy przykład. Als ich zu dir gefahren bin, bin ich von der Fahrbahn abgekommen und frontal gegen einen Baum gefahren. Das war ein schreckliches Gefühl. Ich dachte, dass ich ums Leben komme. Wenn ich an dem Baum nicht hängen geblieben wäre, wäre ich in den Abgrund gestürzt. Ich hatte Glück im Unglück. Przetłumaczmy to sobie. Als ich zu dir gefahren bin, gdy do ciebie jechałem, bin ich von der Fahrbahn abgekommen, zboczyłem z jezdni und frontal gegen einen Baum gefahren i uderzyłem czołowo w drzewo. Das war ein schreckliches Gefühl. To było straszne uczucie. Ich dachte, dass ich ums Leben komme. Myślałem, że zginę. Wenn ich an dem Baum nicht hängen geblieben wäre, gdybym nie zawisnął na tym drzewie, wäre ich in den Abgrund gestürzt. Runąłbym w przepaść. Ich hatte Glück im Unglück. Miałem szczęście w nieszczęściu. Ja także jeśli mieliście takie sytuacje w życiu, które okazały się szczęściem w nieszczęściu, no to już wiecie, jak to ująć. Ich hatte Glück im Unglück. A tak nawiasem mówiąc, podcastu możecie słuchać również za pomocą aplikacji Patronite Audio. Wystarczy pobrać aplikację i znaleźć mnie wpisując niemiecki albo Arkadiusz Gerlic, jak tam wolicie. Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.